Witamy w przeglądzie portalu termomodernizacja kropka p l. Jarku, o czym dzisiaj będziemy mówić?
Dziś będziemy mówili o cenach ocieplenia domu. Mamy parę danych, informacji, które pozwolą nam zaprojektować sobie najbliższe miesiące.
Będzie taniej, drożej?
Podobno ma być drożej.
Porozmawiamy o tym. O czym jeszcze?
Będziemy rozmawiali o, o cenach ocieplenia, będziemy rozmawiali o cenach innych materiałów izolacyjnych, a na końcu powiemy o planach rządu odnośnie termomodernizacji budynków wielorodzinnych.
Zapraszamy.
Zacznijmy od cen ocieplenia. Poproszę.
No właśnie, wiem, że mocno się przygotowałeś. Zapytałeś prezesów bardzo ważnych firm, które produkują termoizolację. Jaka jest konkluzja?
Po pierwsze zapytaliśmy się pana Pawła Kisiela, który jest prezesem firmy Atlas, duży zawodnik na rynku, jak według niego będą wyglądały prognozy odnośnie cen w ogóle na rynku materiałów budowlanych. I tu pan prezes bardzo wyraźnie wskazuje, że jeśli mamy środki finansowe i dostęp do ekipy teraz, to należy ocieplać teraz. Taniej nie będzie, a przynajmniej w perspektywie najbliższych trzech lat, bo nie ma widoków na tańszą energię.
Zgodnie z apelem pana premiera, jeżeli jest taka możliwość, dobrze, dobrze ocieplić się jeszcze w tym roku, ale to wynikało trochę z czego innego, że może być trudna zima i jest problem z energetykami szeroko pojętymi.
Zróbmy to teraz.
A to, czy będzie taniej, to jednak zależy od wielu czynników, o których też chciałem z Tobą porozmawiać, bo ja rozumiem, że ta zachęta wynika z tego, że rosną producentom koszty produkcji. I jak rosną koszty produkcji, no to jest taka naturalna tendencja do przerzucania tych kosztów na klienta końcowego. No ale pytanie, czy tak się stanie, czy tak się nie stanie, to też jednak zależy od popytu, podaży i pieniądza, który jest bądź nie jest w rękach klientów. Bo bardzo ciekawa była wypowiedź też pani prezes Austrotermu. Może ją przytoczmy.
Pani prezes wskazuje, że ona trochę inaczej podchodzi do tematu i ona zwiastuje w swojej wypowiedzi, że ten czas teraz przypomina jej lata dwa tysiące siódmy, dwa tysiące ósmy, dwa tysiące dziewiąty. Aktualnie według pani Anny Śpiewak jesteśmy w okresie przypominającym drugą połowę dwa tysiące ósmego, a w dwa tysiące dziewiątym był potężny kryzys na rynku izolacji ze styropianu. No i pani Anna Śpiewak zwiastuje taki scenariusz, co będzie oznaczało, że generalnie raczej materiały nie powinny drożeć. Czy powinny?
No i, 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 nawet, i nawet mówi o tym, że wtedy część producentów wygenerowała straty, jakby dopuszcza taką sytuację, że producenci wygenerują straty, czyli będą zmuszeni sprzedawać poniżej kosztów. Ale to jest jedno, Jedna z wypowiedzi, bo jest jeszcze trzecia bardzo ważna wypowiedź, zanim przejdziemy do dyskusji.
Bo właśnie pani Anna Śpiewak wskazuje specyfikę naszego rynku, tak? Bo mm, okazuje się, że mamy pewną bezwładność tego rynku i tu pani, pani prezes mówi, że w Polsce mamy obecnie dzisiaj największą liczbę zakładów produkujących styropian w Europie i pomimo tego w czasach, kiedy te ceny w Polsce były dosyć duże, jeszcze kilka miesięcy, kilkanaście miesięcy temu, to takiego zjawiska nie obserwowaliśmy w krajach Europy Zachodniej, gdzie te rynki są mniejsze i jest mniej zakładów. W Polsce nastąpiła walka cenowa i która nie uwzględniała wówczas tych realnych, realnych kosztów, więc być może tu też zadziała jakaś niewidzialna ręka rynku, producentów. Zobaczymy, jak się będzie ta cena kształtowała. Z jednej strony mamy bardzo wyraźną opinię pana prezesa Pawła Kisiela, że ceny będą rosły. Jeśli możemy ocieplać, to zróbmy to teraz, przed, przed, przed zimą. Z drugiej strony mamy wypowiedź pani, pani, pani prezes Śpiewak, która zwiastuje pewne problemy na rynku styropianu i to też może wpływać na cenę, ale w drugą stronę.
Tak, znaczy ja jestem tym tematem bardzo zainteresowany z uwagi na to, że też przed zimą chcę wykonać, wykonać ocieplenie i powiem szczerze, z tygodnia na tydzień śledzę sobie ceny, ceny styropianu i co zauważyłem, że ten spadek może nie jest dynamiczny, ale on cały czas następuje. Z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc te same produkty tanieją. Może nie są to spektakularne spadki, ale są. I wynika według mnie to z tego, że po prostu spada popyt. Ewidentnie leci popyt na materiały izolacyjne. To widać też po ekipach wykonawczych. To było nie do pomyślenia jeszcze pół roku temu, że można było z miesiąca na miesiąc czy z tygodnia na tydzień znaleźć ekipę. A teraz jest to możliwe, bo są, są, pojawiają się takie, takie okienka, bo po prostu ktoś wypada, kogoś, ktoś dochodzi do wniosku, że jednego nie stać na wykonanie tej elewacji i odkłada to w czasie. I teraz nie możemy zapominać o tym, że mimo że producentom mogą rosnąć koszty, bo o tym też powiemy za chwilę, z czego one, one wynikają, no właśnie z, głównie z prądu, gazu, ale także z wzrostu płac, ale z drugiej strony jest popyt, który będzie ograniczony i jeszcze pieniądze na pokrycie tego popytu. I tu jest duży problem, bo y, kiedy robisz elewację? No robisz ją na samym końcu. Wtedy, kiedy twój budżet już praktycznie się nie dopina, już jest często y, jesteś poniżej tego budżetu, no i, i co z tego, że musisz ją wykonać, jak ci na to nie stać? Po prostu odłożysz to w czasie, bo nie masz, nie masz pieniędzy, ale nie masz też zdolności kredytowej na to, żeby, żeby, żeby te pieniądze, pieniądze pozyskać. I możemy mieć taką sytuację, że te firmy, które nie były przezorne albo źle przewidziały sytuację na rynku energii i na przykład nie mają zakontraktowanego gazu, prądu na przyszły rok jeszcze po niższych cenach, no to one w pierwszej kolejności zaczną generować straty albo wypadną, wypadną z produkcji, bo inny producent ich po prostu zastąpi, ten, który się dobrze zahedżował na tych, na tych cenach. Bo jeżeli popatrzymy sobie na jakiekolwiek hurtownie internetowe, z góry na dół pełna dostępność każdego produktu. Ja pamiętam jeszcze w maju, to była kwestia alokacji, alokacji produkcji i tak naprawdę jak się zamówiło w hurtowni jakiś produkt, to jeszcze nie było do końca pewności ceny, czy na końcu producent i tak nie podniesie, nie podniesie tej ceny.
Mhm.
Teraz sytuacja całkowicie się całkowicie odwróciła i w mojej ocenie w takiej sytuacji nie ma przestrzeni na to, żeby podnosić ceny. Możemy bardziej mówić o tym, do jakiego poziomu te ceny spadną. I tutaj też ja nie jestem aż takim optymistą, że zobaczymy ceny sprzed dwóch czy sprzed trzech, trzech lat, dlatego że to się kompletnie już finansowo nie będzie spinało tego wyprodukowanie.
Nie ma szans. Mhm, mhm.
Raczej mm, widziałbym to trochę tak jak w dwa tysiące ósmym, dwa tysiące siódmym na rynku mieszkań. Zobacz, że tam też wtedy nie było załamania cenowego, tylko taki powolny spadek przez, przez kilkanaście de facto kwartałów, bo chyba dwa trzy lata były te spadki <clears throat> i dopóki nie nastąpi ożywienie, ożywienie popytu, czy to spowodowane na przykład spadkiem kosztu pieniądza, obniżką stóp procentowych, no bo wtedy znowu dalej nie mamy pieniędzy w gotówce, ale mamy zdolność kredytową i sobie te, te inwestycje ruszą, to, to ciężko będzie przy takiej dużej konkurencji, o których też mówiłeś, o której mówiła pani prezes, ciężko będzie znaleźć kupców na drożejący produkt.
Czyli dziś wiemy, że materiały nie drożeją, trochę tanieją, tak?
Mówimy o, o materiałach ociepleniowych, tak.
A mówimy o, o ociepleniowych. Wiemy, że pewną zawsze niewiadomą mogą być ceny surowca, które też wpływają na, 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 na ceny produktów.
Tak.
I wiemy również, że niedługo producenci zaczną bardziej w cenie odzwierciedlać te swoje rachunki za energię, co też może mieć wpływ na rynek. Więc rzeczywiście chyba warto się, się tutaj zastanowić nad tą propozycją pana prezesa Atlasa. Jeśli, jeśli cię stać, jeśli możesz, to ciepl ten dom teraz. Też się wpisujemy w apel premiera, tak? Że...
Tak, a czyli ja uważam, że ja uważam, że jeżeli ma się takie możliwości, to lepiej to zrobić teraz, dlatego że oszczędzisz też na ogrzewaniu i głównie dlatego to robię. Z kolei jeżeli chodzi o ceny styropianu, to jest oczywiście moja opinia, proszę nie, nie, nie traktować tego jako, jako poradę, bo nie czuję się analitykiem, to jednak w przyszłym roku może być trochę taniej, ale warto podkreślić trochę taniej. Nie będzie spektakularnego krachu na cenach styropianu, że kupimy to trzydzieści do czterdziestu procent taniej w przyszłym roku.
Mhm.
Taka jest moja prognoza. Wiem, że ty, bo rozmawialiśmy wcześniej, raczej Skłaniałby się ku temu, że pewnie po tej korekcie cenowej gdzieś będziemy mieć powolny, powolny wzrost. Niemniej jednak no, czas pokaże, jak to będzie wyglądać.
Ja myślę, że wiele będzie też zależało od tego, co zrobi nasz rząd odnośnie w ogóle wsparcia działań termomodernizacyjnych. Bo jeśli, bo jeśli Kowalski, inwestor potencjalny, otrzymałby bardzo fajną ofertę, narzędzia do tego, żeby przeprowadzić pracę tego typu w swoim domu, no to wydaje mi się, no mamy już takie, takie, takie przypadki z historii naszego rynku budowlanego i z historii innych rynków europejskich, że dobre stymulowanie może stworzyć koniunkturę na rynku.
Tak, tak.
No cóż, możemy trzymać kciuki, żeby coś takiego się stało. Będziemy później mówili o, o, o wsparciu termomodernizacji, ale to też może być element, który wpłynie na ten rynek. Wydaje mi się, że potrzeba jest ogromna i, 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 i no, trzymamy kciuki.
Tak, tu masz, tu masz, tu masz pełni, pełni rację, ale właśnie no te, tego, tego nie wiemy.
Mhm.
Nie wiemy, czy taki program się pojawi i jaki będzie jego budżet, bo oczywiście jeżeli wlejesz olbrzymią ilość pieniędzy na rynek izolacji, no to siłą rzeczy popyt jest, pojawi się pieniądz, który jest potrzebny do zaspokojenia tego popytu, no i wtedy ceny, ceny oczywiście odbiją, jak najbardziej. No ale to jest spekulacja, bo, bo, bo tego nie wiemy, co będzie.
Na zakończenie tego wątku jeszcze dodam, że ostatnio byłem na targach, gdzie, gdzie byli wykonawcy robót budowlanych i rzeczywiście w rozmowie z nimi przewija się rzeczywiście taka, taka, taka tendencja, że coraz bardziej dostępne są te ekipy na rynku, już nie, nie są tak zakontraktowane na, na i ceny spadają, firmy wykonawcze poszukują pracę.
I ceny też spadają.
Także tak jak mówimy, jeśli, jeśli ktoś rozważa ocieplenie domu i ma, i ma środki i, i, i moce w postaci ekipy, to pewnie warto, nie wiemy jaka będzie zima i, i myślę, że to będzie, to będzie dobry ruch, bo taniej nie będzie, a może być tylko drożej, w mojej ocenie.
W mojej ocenie, <laughs> ja jak już wcześniej powiedziałem, uważam, że może być taniej, więc też nie ma, nie, nie należy podejmować pochopnych decyzji.
Za pół roku się spotkamy i sobie to podsumujemy.
Już mamy wiele takich <laughs> tematów, w których się nie zgadzaliśmy i czas pokaże, kto miał rację.
Tak, dokładnie, dokładnie. W każdym razie już na koniec tego też tego, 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 tego tematu, to pan prezes Kisiel twierdzi, że, że ceny na wiosnę nie spadną i, i jest to mało prawdopodobne, żeby coś w tym kierunku poszło. Zobaczymy. Następny temat to rozmawiamy o wełnie, rozmawiamy o styropianie, natomiast też jest jeszcze na rynku inny materiał termoizolacyjny, który przebija się, przebija się do świadomości inwestorów potencjalnych. Również zapytaliśmy się producenta te, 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 tego typu izolacji o to, jakie oni mają prognozy na rynku i um,
A masz na myśli, mówimy o izolacjach P I R.
mówimy o izolacjach typu P I R, dokładnie. Izolacje typu P I R zawsze, od zawsze, no od, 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 od wielu lat obecny, w momencie, kiedy były już obecne na rynku, one zawsze były droższe od styropianu, od wełny. Można je zastosować w przypadku dachów płaskich, w przypadku dachów skośnych, w przypadku również ocieplania ścian, w przypadku ocieplania ścian w technologii fasad wentylowanych. Natomiast to, co się teraz dzieje na rynku styropianu i wełny, powoduje to, że te izolacje typu P I R wyrównują się cenowo z tymi, przede wszystkim bardziej z wełną, bo bliżej jest P I R-owi do, do, do wełny, jeśli chodzi o cenę. I tutaj najnowsze prognozy firmy, która dla nas się, się wypowiedziała, jest takie, że raczej w tym sezonie zimowym nie należy się spodziewać, że te izolacje będą, jeśli chodzi o ceny, wzrastały, pozostaną stabilne cenowo i, i z takim optymizmem producenci tego wyrobu patrzą na, na rynek, na to, co się stanie, odczuwają na własnej skórze niejako ten, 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 ten popyt na, na izolację, jeśli chodzi o ocieplanie od zewnątrz, od wewnątrz, bo również ta izolacja może być stosowana od wewnątrz. Także być może będzie tak, że ta struktura cenowa w jakiejś perspektywie może, dokładnie.
Może zmienić rynek, bo, bo, bo tutaj właśnie dużą zaletą P I R-u jest też to, że ma bardzo, bardzo korzystny współczynnik lambda, więc cieńsza warstwa pozwala uzyskać te same parametry.
Mhm.
Ja, ja, ja myślę, Jarku, że my musimy na portalu o, o tym napisać, zrobić takie dla Państwa porównanie, wziąć właśnie trzy materiały, czyli wełnę, P I R i styropian i pokazać, jaką przegrodę należałoby zastosować, jakiej grubości, żeby osiągnąć te same parametry i jak kosztowałby metr kwadratowy takiej izolacji. I wtedy takie porównanie, myślę, że też wiele by wniosło do naszej dyskusji. Ale to jest, ta sytuacja jest bardzo podobna, powiem Ci, do rynku stali, bo jak ceny stali zaczęły szybować w górę, to w wielu projektach stalowe druty zbrojeniowe były zamieniane na kompozyt, który ma swoje zalety, ale ma też sporo wad i powiem Ci szczerze, że mimo różnicy cenowej tu się jakoś bardzo ten materiał nie przyjął, ale to wynikało w mojej ocenie chyba głównie też z wykonawców, którzy byli przyzwyczajeni do pewnej technologii i przekonywali inwestora do tego, w czym się dobrze czują. I podejrzewam, że tutaj brak popularności P I R-u to nie jest tylko kwestia ceny, ale to jest też kwestia właśnie znajomości, znajomości wykonywania ocieplenia właśnie za pomocą tego materiału, bo nie, nie ukrywajmy, jak nie, jak nie znajdziesz ekipy, która, która ci w tym zrobi, to co z tego, że masz korzystną cenę, jak nie masz wykonawcy. I tu myślę, że to pewnie będzie proces, bo jeżeli faktycznie ta równowaga cenowa się utrzyma, to potrzebujemy jednak dość sporego czasu, żeby się ekipy budowlane nauczyły korzystać z tego materiału, zaczęły przekonywać klientów do tego materiału, albo nawet w drugą stronę klienci, którzy na przykład czytają, tak jak u nas na portalu, że jest to ciekawe rozwiązanie, zaczynają sobie to analizować i oni zaczynają wymuszać na ekipach wykonawczych to, żeby jednak wykonały właśnie w oparciu o ten, o ten, o ten materiał.
No tak, ta technologia się przebija na, na, na rynku polskim, wchodzi w coraz takie, powiedziałbym, swoje zastosowania, tak jak wspomniałem wcześniej, dach, podłogi, fundamenty, ale również ściany.
Żeby produkt zdobył takie powodzenie prawdziwe na rynku, no to wiadomo, że to musi być masowa produkcja. Mamy tutaj dużych producentów w Polsce i dużą produkcję ulokowaną w Polsce. Wydaje mi się, że okoliczności okołorynkowe też będą powodowały, że ten, ten, ten materiał się może rozwijać. Natomiast warto o tym materiale mówić, bo jest to realna alternatywa dla, dla, dla tych dwóch wiodących materiałów.
Tak.
Oczywiście są też inne materiały, o których będziemy też pewnie przy, przy, przy okazji naszych tu spotkań rozmawiali. Natomiast do, do czego zmierzamy? Zmierzamy do tego, że ceny, jeśli chodzi o styropian i o wełnę, ewoluują.
Są wysokie, są...
Są, wyso- są wysokie, mogą spaść albo nie. Cena pilu mniej więcej utrzymuje się na, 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 na jakimś tam poziomie, który zbliża ten materiał do, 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 do tych izolacji wspomnianych, więc warto tu do, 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 doradzić pewnie naszym potencjalnym inwestorom, aby również
Rozważyli, rozważyli i tu warto też powiedzieć gdzie, no bo pewnie jeżeli chodzi o elewację, to tam będzie dominował styropian, bo Polska styropianem stoi na elewacjach i tutaj jeszcze długo e, ciężko będzie szukać zamienniki. Ja sam rozważałem na przykład wełnę, ale to przeskok ceny razy dwa. E, I, i faktycznie ten, jeżeli mówimy o budownictwie jednorodzinnym, ale także wielorodzinnym, to, to, to styropian będzie dominował. W takim razie gdzie ten pir może szukać, może być wykorzystywany? Wspomniałeś o fundamentach, no bo tutaj mamy alternatywnie styrodur, głównie dominujący, który jest jednak dość drogi, czyli dużo droższy niż styropian elewacyjny. No i poddasza, tam gdzie do, króluje wełna mineralna, no to tutaj właśnie te, te, te płyty pir, szczególnie, że one są cieńsze, mogą być cieńsze, to, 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 to tam warto w pierwszej kolejności szukać jako, czy rozważać pir jako zamiennik.
styrodur zwany tak po, jako X P S, tak, bo tak, taka jest nazwa handlowa tego, tego materiału.
Tak.
Tak, to jest ciekawa alternatywa, warto, warto to rozważać. Oczywiście wszystko tkwi jakby w cenie, w dostępności ekip, które są w stanie pewne rzeczy wykonać, natomiast no my tutaj apelujemy o, o, o szersze patrzenie na, na, na te technologie, które są i które można wykorzystać.
A bardziej zwracamy Państwu uwagę na, na rozwiązanie, które war, warto, warto rozważyć.
Kolejny temat, jaki, jaki chcemy tutaj po, po poruszyć, to pewnie jest związany z kolejnym etapem, z kolejnym etapem związanym z termomodernizacją budynków. Zupełnie po cichutku, gdzieś na stronach Ministerstwa Rozwoju ukazał się, um, ukazał się dokument, który nie był specjalnie um, anonsowany w, w serwisach prasowych, gdzie Ministerstwo Rozwoju um, za, za, zapowiedziało już, w jaki sposób będą rozdzielane pieniądze z K P O na termomodernizację budynków wielorodzinnych.
Mówisz o tym K P O, którego mieliśmy dostać, a nie dostaliśmy, nie wiemy, czy dostaniemy.
I tak, podobno dzisiaj yy, prędzej czy później dostaniemy.
O, to bardzo dobra informacja.
Tak, takie jest stanowisko, stanowisko, bo ostatnio słyszałem wypowiedź, że w sumie to by się nic nie stało, gdybyśmy nie dostali, z czym się zupełnie nie zgadzam. Natomiast um, rzeczywiście już dzisiaj z tego, co, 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 co widzę, Ministerstwo Rozwoju e, prowadzi działania, które umożliwią im ustawienie tego całego procesu, skonsumowanie tych wszystkich pieniędzy z K P O. Oczywiście te środki będą przesuwane z innych, z innych funduszy. Natomiast to, co jest ciekawe, to to, że Ministerstwo Rozwoju podało stopień finansowania określonych inwestycji w zakresie termomodernizacji budynków wielorodzinnych. I to, co, to, co tutaj się wybija, to to, że termomodernizacja budynków wielorodzinnych ma mieć dofinansowanie nawet do trzydziestu sześciu procent.
Mhm.
W momencie, kiedy taka termomodernizacja również będzie połączona z wdrożeniem systemów O Z E, to to już będzie czterdzieści jeden procent. Instalacja O Z E w budynkach wielorodzinnych ma szansę na dofinansowanie na poziomie pięćdziesiąt procent. Aż osiemdziesiąt procent mogą, mogą otrzymać finansowanie na remonty budynków gminnych z mieszkaniami dla najuboższych, remonty mieszkań komunalnych, a z kolei dziewięćdziesiąt procent dofinansowania to termomodernizacja lub remonty budynków gminnych, zabytkowych lub położonych na terenach rewitalizowanych. Co ty na to?
To znaczy, ja uważam, że tak bardzo szybko tych pieniędzy nie zobaczymy w, w, w realu, dlatego że no po pierwsze, my musimy te środki dostać w końcu od Komisji Europejskiej. Później te środki musimy rozpisać na jakieś programy. Te programy musi ktoś wdrażać, więc muszą zostać napisane regulaminy tych programów. I biorąc pod uwagę, że tak naprawdę nie wiadomo, kiedy te środki będą, nie sądzę, żeby ktoś nad tymi regulaminami pracował. Więc jeżeli w mojej ocenie optymistyczne wydatkowanie tych środków w tych programach, o których mówisz, to jest pewnie druga połowa przyszłego roku i byłbym zdziwiony, jeżeli byłoby to, byłoby to szybciej, bo jest też dużo takich, w mojej ocenie, dość niebezpiecznych wypowiedzi polityków bardzo wysokiego szczebla, którzy jednak mówią, że bez tego K P O to my sobie bardzo dobrze radę damy. I pytanie, czy będzie silna wola polityczna, żeby po te się, za wszelką cenę po te, po te środki sięgać. Więc w tym otoczeniu nie wierzę, żeby ktoś nad tymi programami pracował.
Też słyszałem te wypowiedzi, ubolewam nad nimi. Natomiast wydaje mi się, że Ministerstwo Rozwoju mimo wszystko dobrze robi, bo naprawdę wierzę w to, że te środki w końcu do nas trafią. A jak trafią, to bądźmy już gotowi, przygotowani, miejmy ustawy, miejmy programy. Także
Idealistycznie myślisz. Ja, ja jestem pewien, że to tam tak nie funkcjonuje, ale chciałbym optymistycznie jednak skończyć, bo ja jestem przekonany, że nawet jeżeli nie będziemy mieć środków K P O na termomodernizację, według mnie będą wygospodarowane środki z innych funduszy.
mhm.
Tu nie jestem ekspertem, ale sądzę, że chociażby z, z uprawnień do emisji C O dwa, z których też mamy bardzo duże środki, można byłoby je przeznaczać właśnie na tego typu cele. Bo, bo po tej zimie, po tym kryzysie energetycznym, który mamy, po tych cenach energii, po tych nośni-, cenach nośników energii i po tych rachunkach, które zobaczą e, Wszyscy, spółdzielnie mieszkaniowe, wspólnoty, gospodarstwa domowe w przyszłym roku. Naprawdę w mojej ocenie mentalnie dużo się zmieni i będą potrzebne tego typu programy, żeby, żeby, żeby w Polsce zrobić taki wielki program termomodernizacyjny.
Zgadzam się, to jest potrzebne. Do tej pory mieliśmy coś takiego jak Fundusz Termomodernizacji i Remontu wiele, wiele lat. Dobra inicjatywa, funkcjonująca wiele lat. Wiele udało się zrealizować inwestycji dzięki temu, natomiast dziś potrzebujemy większych środków, większych nakładów i ten, ten, ten program, który, który dziś zamawia, zapowiada Ministerstwo Rozwoju, to będzie, będzie, będzie w puli tego programu sto milionów euro i dzięki temu programowi podobno będziemy w stanie do, do poprawić efektywność energetyczną do ponad stu piętnastu tysięcy mieszkań. Tak?
Tak.
Także no jest to, jest to, jest to, jest to kamyczek. A jeszcze tutaj dla takiego porządku informacyjnego dodam, że przepisy w tym zakresie mają być już gotowe w czwartym kwartale tego roku. A od przyszłego roku będzie można już się ubiegać o, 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 te, o te finansowania. Prawdopodobnie będzie to, jak myślę, jak znam życie, robione przez B G K. Także zobaczymy. No ja trzymam kciuki, uważam, że mm, to trzeba robić. Rynek izolacji, o którym wcześniej <laughs> mówiliśmy, potrzebuje tego, tak, tak.
Potrzebuję tego, bo, bo idzie kryzys w budownictwie.
I, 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 i te, te, wcześniej wspominaliśmy o tym już przy innej okazji, że, że, że są, istnieją pewne przesłanki, które mówią, że ten, te, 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 te dążenie do termomodernizacji może doprowadzić do tego, że ten rynek termomodernizacji oprze się tym wszystkim niebezpieczeństwom, kryzysowi na rynku budowlanym. Zobaczymy. Wydaje mi się, perspektywa takiego programu jest, jest, jest dobra. Potrzebujemy tych, tych, tych działań i wydaje mi się, że, że no ja będę trzymał kciuki za K P O i za to, żeby, żeby się udało zrealizować ten, ten, te, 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 te założenia tego, tego nowego programu.
Ja też będę, ja też będę trzymał kciuki, szczególnie, że uważam, że jeżeli gdzieś interwencja państwa jest potrzebna, to właśnie wtedy, kiedy w danej branży przychodzi kryzys. I w budownictwie ewidentnie idzie kryzys i pewne, pewnego rodzaju stymulacje ukierunkowane są właśnie potrzebne w tych momentach, kiedy jest naturalne spowolnienie, bo złą, złą decyzją jest stymulowanie, jeżeli rynek jest rozgrzany. Tak jak mieliśmy rynek rozgrzany przez ostatnie półtorej roku, stymulowanie rozgrzanego rynku jest bardzo złym pomysłem, bo to też winduje później ceny w kosmos, marże w kosmos i, i ci, którzy nie korzystają z dofinansowania, tak naprawdę są w bardzo trudnej sytuacji, no bo e, ich budżety się kompletnie nie dopinają. I myślę, że tym optymistycznym akcentem skończymy dzisiejszy odcinek.
Może, możemy dziś zakończyć. Zapraszamy Państwa do lektury portalu termomodernizacja kropka p l, gdzie prezentujemy wszystko to, o czym dzisiaj mówiliśmy i wiele innych rzeczy związanych z ogrzewaniem, z ocieplaniem, związanych z optymalizacją inwestycji w tym zakresie. Również Państwa serdecznie zapraszamy na konferencję Trendy Budowlane i Trendy Energetyczne. piętnastego szesnastego listopada, Kraków. No nic lepszego w tym roku w budownictwie pewnie nie będzie.
A jeżeli widzicie Państwo jakieś ciekawe tematy, które warto byłoby skomentować, prosimy o tą informację w komentarzu.
Do zobaczenia.